Zadanie z McDonaldem na egzaminie ósmoklasisty. Chodź, pokażę Ci, jak zdobyć 3 punkty i przy tym ogarnąć matmę. Do Maka dostarczono łącznie 240 kanapek w czterech różnych smakach. Jakkolwiek dziwnie to nie brzmi. Kanapek Drwala było 3 razy mniej niż Big Maców, tak? Czyli widzimy, że powiedzmy Drwal oznaczamy sobie jako X, tak? Damy kolorek, że to jest nasz X. Natomiast Big Maców jest 3 razy więcej, tak? No bo skoro drwali było 3 razy mniej, więc Big Maców jest 3 razy więcej, czyli 3x. Potem mamy kolejny przecinek, wieśmiaków było 2 razy więcej niż Big Maców. Czyli skoro wieśmiak 2 razy więcej, no to co? 2 razy 3x, no to jest po prostu 6x, tak? No i na koniec, a burgerów McRoyala było o 20 więcej niż Drwala. No czyli Drwal to jest x, no i plus 20. No i to wszystko jak ze sobą dodamy, czyli ten x, tak, plus 3x, plus 6x, czyli te wszystkie kanapeczki, to musi nam dać to 240 kanapek, tak? I musimy to teraz rozwiązać. Czyli popatrz, tu wszystko dodajemy, mamy 11x, tak? No bo tu jest jeszcze jedyneczki przy x-ach. Na drugą stronę przerzucamy sobie, czyli mamy odjąć 20, czyli popatrz, 11x to jest 220, czyli teraz dzielimy przez to, co stoi przy x, czyli przez 11, czyli x wychodzi nam dwie dyszki. No ale z racji tego, że nas pytają, ile jest burgerów McRoyala, tak, no to McRoyala jest x plus 20, czyli mamy 20 plus 20, czyli 40. No i w odpowiedzi musiałbyś napisać tak, że kanapek McRoyal jest 40 i za to byś zdobył 3 punkty.